Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Dariusz Pogorzelski, witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Zaproszenie do naszego programu dzisiejszego wieczoru przyjął redaktor Stanisław Michalkiewicz, publicysta. Szczęść Boże, panie redaktorze, witam.
Szczęść Boże, witam pana, witam państwa.
Panie redaktorze, czy poczuł się pan zagrożony, gdy pan usłyszał, że w Warszawie mogło dojść do wielkiego zamachu?
Wie pan, ma to wiele cech groteski ta rewelacja i wydaje mi się, że trzeba by wyjaśnić dwie sprawy. Pierwsza to ocena autentyczności samego, samej tej afery, samego tego zamachu.
Ma pan wątpliwości, że nie złapano terrorysty?
Mam, tak. A druga to, a druga to cel polityczny, któremu ta sensacja ma służyć. Otóż nie jest żadną tajemnicą, że i w przeszłości, i obecnie tajne policje hodowały sobie terrorystów, rewolucjonistów i tak dalej. Robiła to ochrana carska, robiło to N K W D, robił to również niemiecki Urząd Ochrony Konstytucji. Starsi słuchacze, widzowie pamiętają z pewnością taką historię, kiedy wpłynął do Sądu Najwyższego w Niemczech wniosek o delegalizację N P D, no to przed sądem okazało się, że to nie jest taka prosta sprawa, bo większość, a może nawet wszyscy, już nie pamiętam dokładnie, członkowie najwyższych władz tej partii to byli funkcjonariusze albo konfidenci Urzędu Ochrony Konstytucji. <laughs> Więc jakże tu ich delegalizować, prawda? No i w tej sprawie zwraca uwagę jedna informacja, która się tak wypsnęła kabewiakom, mianowicie, że oni prowadzili przeciwko temu Brunonowi K. grę operacyjną bodajże od roku, podsuwając mu pomocników.
No, dwóch agentów było wokół Brunona K.
I tak, tak, i ci pomocnicy, tak, ci pomocnicy byli konfidentami czy agentami nawet A B W.
Mhm.
No pytanie, czy Brunon K. nie był przypadkiem tajnym współpracownikiem, czy w ogóle cała sprawa nie jest fingowana. Warto sobie na to pytanie odpowiedzieć. Ja powiem szczerze, że nie mam zaufania do tajnych służb, jakie w Polsce działają. One prowadzą własną grę, czy własne gry, bo to nie jest jedna gra. I warto też, jak powiadam, zwrócić uwagę na drugi aspekt sprawy, na cel polityczny, któremu to może służyć. Przypominam, to bardzo mi przypomina taką historię z przeszłości. Na początku roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego w Berlinie zapalił się Reichstag. No i hitlerowcy oskarżyli o to komunistów, tam nawet odbył się proces takiego holenderskiego komunisty van der Lubbe. No i Ten pożar Reichstagu był impulsem, czy takim pretekstem do tego, żeby Hitler ogłosił dekret o ochronie narodu i państwa, przy pomocy którego zaprowadził w Niemczech swoje porządki. Otóż nie jest wykluczone, że jesteśmy w takiej właśnie fazie, w przededniu pewnego zaostrzenia kursu i tylko trzeba odpowiednie alibi do tego stworzyć, no więc się stwarza.
Premier Donald Tusk gratuluje Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, no, że udaremniła no, tak naprawdę poważną sprawę.
No co ma zrobić?
No.
No co ma zrobić? On nie ma, myślę, że on nie ma wpływu na to, co robią tajne służby. Sam jest zaskakiwany różnymi. Sprawa Amber Gold pokazuje, że <laughs> właściwie jest zaskakiwany.
No właśnie, czy, te, czy A B W też w ten sposób nie chciała jakby udowodnić swojego, swojej przydatności dla państwa po tej kompromitacji w sprawie Amber Gold, bo wtedy zdaje się nie wszyscy funkcjonariusze, Agencja Bezpieczeństwa no trochę zaspała, delikatnie mówiąc.
No myślę, że, znaczy nie zaspała. Ja, panie redaktorze, myślę, że nie zaspała.
W służbach nie ma przypadków.
Cały czas, no tak, cały czas zachowała czujność rewolucyjną. Zwracam uwagę, że tak naprawdę za pana Marcina Plichtę się zabrano dopiero w momencie, kiedy pieniądze z Amber Gold zostały bezpiecznie wyprowadzone w nieznanym kierunku. Także moim zdaniem służby tutaj zachowały czujność, nie dały się zaskoczyć wcale. Jeśli ktokolwiek dał się zaskoczyć, to pan premier, który najwyraźniej, że tak powiem, <laughs> był bezradny, przynajmniej dopóki mu nie powiedziano, w jakiej linii się ma trzymać.
A panie redaktorze, czy jakby mm, ta sprawa y, Brunona K. I, i, i niedoszłego zamachu, y, ona bardzo często jest wiązana przez, głównie przez lewicę z, z niedawnym Marszem Niepodległości. No i no, rzeczywiście dużym zainteresowaniem tym marszem młodych ludzi. No i dzisiaj jest wniosek o delegalizację Młodzieży Wszechpolskiej, która zorganizowała Marsz Niepodległości. Posłuchajmy sekretarza generalnego S L D, pana Krzysztofa Gawkowskiego, który uzasadnia swój wniosek w ten oto sposób.
Przyzwalanie na działalność takich nacjonalistycznych, szerzących faszyzm organizacji jest najlepszym przykładem, że możemy mieć w Polsce siedliska i hodowanie takich osób jak Brunon K. czy inny polski Breivik.
Panie redaktorze, no, niedoszły, niedoszły zamach rozpalił głowy do czerwoności lewicowego aktywu partyjnego. Jak pan ocenia, czy coś z tego jeszcze będzie miało jakieś konsekwencje realne ta zapowiedź, czy po prostu no, to jest tylko w sferze takiej demagogii politycznej?
Ja bym zwrócił uwagę na to, co się wypsnęło panu Gawkowskiemu, że Brunon K. był wyhodowany. Otóż być może, że on powiedział prawdę nieświadomie. To by utwierdzało mnie w podejrzeniach, że cała sprawa jest zmontowana przez służby, jest zmontowaną przez tajne służby prowokacją, która ma na celu dostarczenie właśnie tajnym służbom pretekstu do wprowadzenia, no może nie dekretu zaraz o ochronie narodu i państwa, ale czegoś na, na kształt. Zwracam uwagę, że z inicjatywy, no nie z inicjatywy, może tylko pan prezydent Komorowski spowodował formalnie nowelizację w ubiegłym roku przepisów o stanach nadzwyczajnych w państwie, a nie tak dawno podpisał ustawę ograniczającą swobodę odbywania zgromadzeń. Więc prawdopodobnie nasza zielona wyspa nie jest tak zielona, jakby to wynikało z takich optymistycznych komunikatów rządowych, że ci tajniacy, którzy coś tam przecież muszą wiedzieć, spodziewają się jakichś drastycznych objawów kryzysu i na wszelki wypadek chcą prowadzić taki pełzający stan wyjątkowy. Tyle tylko, że szukają pretekstu i bardzo dobrym pretekstem był Marsz Niepodległości. Tam ta skala prowokacji policyjnej była bardzo duża. No i widać, że A B W postarało się o to, żeby sprawa Brunona K. była kompatybilna z tym, bo tak, wnikliwie, bardzo, w sposób bardzo wnikliwy zrekonstruowano jego motywy.
Ciąg dalszy.
Ci tajniacy zrekonstruowali jego motywy, okazały się ekstremistyczne, ksenofobiczne i antysemickie.
Antysemit.
Brakuje mi do tego katalogu jeszcze jedno, homofobii.
O, zapomnieli widocznie.
Ale myślę, że to jesteśmy, nie powiedziała A B W jeszcze ostatniego słowa, więc myślę, że tam homofobii się też u niego dopatrzą, jak będzie trzeba.
Zapomnieli. Tym bardziej, że S L D też postuluje, aby premier zarządził taką swoistą inwigilację tych grup narodowych typu Młodzież Wszechpolska i O N R, no bo właśnie nie wiadomo, co się spodziewać po tych organizacjach.
Panie redaktorze, nie tylko tych grup narodowych i O N R, no, że one są pod obserwacją, to jest rzecz pewna.
Ale to chyba na początek.
Dzisiaj przed przyjazdem, przed przyjazdem tutaj obejrzałem sobie wiadomości pierwszego programu Telewizji Polskiej i ku mojej radości, jakby mi było czterdzieści lat, pani Beata Tadla powiedziała, że no, musimy wybierać między bezpieczeństwem a prywatnością i uczciwy obywatel nie musi się inwigilacji obawiać. To mi przypomina rozmowę z Esbekiem w latach siedemdziesiątych, kiedy Esbek mi tłumaczył, że tajemnica korespondencji to jest bez znaczenia, bo uczciwy obywatel przecież i tak nie będzie nic pisał przeciwko socjalizmowi, a jak ktoś pisze przeciwko socjalizmowi, to sam sobie winien, że go przyłapią na tym. No więc to jest, wraca ta retoryka. Z...
Panie redaktorze, to znaczy z dobrych wzorców trzeba korzystać.
Tak, tak, nie, więc myślę, że te dobre wzorce jest ciągłość między komunistyczną bezpieką a obecnymi tajnymi służbami, i personalna, i polityczna, i dynastyczna, więc nic dziwnego, że te wzorce się tutaj powtarzają i ta, ta retoryka się powtarza. Powiadam, to wszystko zmierza do tego, żeby przykręcić nam śrubę. I trzeba tylko, no nie wypada w środku Europy w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy tutaj się wyśpiewują ci wszyscy mikrocefale z panią Różą Thun, że wszyscy ludzie będą braćmi i tu nagle śrubę się przykręca. No, trzeba jakiś ważny powód znaleźć. No i takim ważnym powodem jest właśnie próba zamachu. Zwracam uwagę na pewną subtelną różnicę. Otóż ci hitlerowcy w trzydziestym trzecim roku to jednak ten Reichstag musieli podpalić naprawdę, a teraz już nawet nie trzeba nic podpalać, tylko na razie tylko w telewizji się widowisko telewizyjne <laughs> odgrywa i to wystarczy za wszystko.
Nie, na razie tylko zapowiedź wybuchu jest. Miejmy, miejmy nadzieję, że, że, że naszego Sejmu nikt podpalać nie będzie, chociaż o pod, podpalaniu Polski coraz głośniej.
No, nasi umiłowani przywódcy jednak częściowo chyba zostali wystraszeni, bo wysłuchałem takiej dyskusji, czy Sejm należy obwarować, czy nie.
A no właśnie.
No i ja myślę, że należy, że to nie można lekceważyć takich zagrożeń, że trzeba by Sejm ogrodzić podwójnym płotem z drutem kolczastym pod napięciem, wieżyczki tam umieścić, ewentualnie jeszcze w środku zbudować mur i niech tam sobie nasi umiłowani przywódcy zażywają bezpieczeństwa, ile dusza zapragnie.
Ale panie pośle, panie, panie redaktorze, ale może niekoniecznie trzeba takiego płotu budować z drutami kolczastymi. Wystarczy może taki zwykły, zwykły płot postawić, bo zawsze, no, co po niektórzy posłowie będą się mieli czego przytrzymać w razie czego.
No być może, że to, <laughs> panie redaktorze, że byłoby to wskazane z różnych względów, ale tak, tak, nie, ten płot rzeczywiście spełniałby różne funkcje pomocnicze, to prawda, ale <laughs> wydaje mi się, że tu względy bezpieczeństwa jednak na pierwszym planie są, więc te funkcje pomocnicze siłą rzeczy muszą zejść na plan dalszy.
Różne funkcje by spełniało. No tak, no, nie wjechałaby ciężarówka z czterema tonami y, trotylu, ale zawsze no, można było coś z góry zrzucić. Co wtedy?
No, no to trzeba by przykryć Sejm, czy ten cały teren, przykryć jakąś kopułą i wtedy to bezpieczeństwo było, albo wkopać Sejm w głąb ziemi, na, na wierzchu posadzić drzewa, zasiać trawę, tak żeby osiem, ośmiometrowa taka pokrywa.
Ale to pan sugeruje, że władza powinna zejść do podziemia?
Nie no, proszę pana, rządzić państwem można z każdego miejsca, z góry, z dołu, z boku, wszystko jedno.
Byleby skutecznie.
Byleby skutecznie, byleby, byleby, byleby Polska rosła w siłę, a ludzie żyli dostatnio. Wojna na górze między tymi bezpieczeństwowskimi watachami została zakończona na dobre, zwycięstwem, że tak powiem, wywiadu wojskowego. No i w związku z tym sytuacja polityczna rządu się ustabilizowała, bo na razie nie ma alternatywy. Można było odnieść wrażenie na początku jesieni, że jak podmianka jakaś jest bliska, ale widocznie
Ta jesień nasza nie wyszła.
Ta alternatywa nie jest zbyt korzystna czy zbyt wygodna dla tajnych służb okupujących Polskę i wolą trzymać Donalda Tuska jako, że tak powiem, wykonawcę sprawdzonego.
Mhm. A pana zdaniem A B W, nawiązuje do tej teorii walki służb, komu chciała też udowodnić, że, że, że jednak jest silna i potężna, bo to tak wyglądało, chociażby w kontekście tych planowanych zmian i ograniczenia pewnych uprawnień dla A B W.
No, dysku, trwa dyskusja na Olimpie na temat reformy tajnych służb i myślę, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego chciała też pokazać, że nie wypadła sroce spod ogona, że potrafi też zdrowo nawywijać, taką aferę dynamitową nakręcić na całą Europę, prawda?
Na całą Europę nawet.
Na europejskim poziomie. Także no, każdy pokazuje to, co potrafi. To powtarza się sytuacja z grudnia roku dziewięćdziesiątego piątego, kiedy to takim, takim, taką pokazówką była afera Oleksego. Przypominam, że Andrzej Milczanowski oskarżył własnego premiera o szpiegostwo na rzecz Rosji. Minie w grudniu siedemnaście lat od tego wydarzenia i nikt nie został pociągnięty z tego tytułu do odpowiedzialności. Co więcej, mówi o naszym demokratycznym państwie prawdy niż wszelkie deklaracje.
I wszyscy bohaterowie tej afery dobrze się mają.
Ależ oczywiście pan Oleksy przypomina księżyc w pełni, jest pewien, pełen wigoru i planów na przyszłość, także daj Boże każdemu.
I też co chwilę, i też co chwila powraca.
Ach, no w telewizji nie wychodzi z telewizji.
No teraz jest nawet od niedawna y, wiceszefem S L D.
No, wiceszefem S L D i ekologicznym doradcą pana prezydenta Komorowskiego, tam nie jedno mu doradzi.
Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę. Myślę, że o dalszym tutaj jakby takim wizytówką tego, jak będą się toczyć losy w Polsce, to będzie to chyba płot pod Sejmem. Czy będzie rósł, czy nie?
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, za komplement, ale niezasłużony. Ja nie jestem posłem i nigdy nim nie byłem.
Oj, przepraszam, panie pośle, więc nie wiem, czy tego panu życzyć, czy nie.
Nie, lepiej nie.
Nie, tak?
Zwłaszcza jak Sejm ma być ogrodzony i kopułą nakryty, to wolałbym nie.
Ogrodzony. I jeszcze politycy zejdą do podziemia, to nie, to nie życzę. Panie redaktorze, dziękuję jeszcze raz, wszystkiego dobrego.